No nie da się ukryć, że dzisiaj nie był to optymalny pewnie dla pana dzień, z czego, że tak powiem, to wynikało i czy połapaliście, że tak powiem, na koniec, czego tu dzisiaj zabrakło w tym meczu?
No nie był to dobry występ, dobry mecz. Od samego początku źle zacząłem ten mecz. Zmieniałem motocykl, dużo zmian w ustawieniach. No nie tak to powinno być od samego początku. To powinna być taka pewność tego sprzętu, że wybieram to, co jest dobre i szybkie, jadę, a gdzieś tam jednak nie trafiłem z tym wyborem. I jak się zaczyna tak ciężko spotkanie, no to później jest pod górka, nie z górki. Tak to przynajmniej czułem. No i co, no trudny, trudny mecz, rywal bardzo mocny. Było widać, że czy Thomsen, czy Vaculik obierali optymalne ścieżki, jechali bardzo szybko i też mieli dobre starty. A my traciliśmy te punkty gdzieś tam na dystansie, trochę tych punktów chyba zostało potraconych. No i stąd taki wynik, stąd ta przegrana, więc no, mamy nad czym się teraz zastanawiać. Będziemy analizować to spotkanie i będziemy myśleć, co mamy zrobić, żeby w następnym meczu, w następnych meczach u siebie jechać pewniej, wygrywać starty przede wszystkim i żeby tak doregulować nasze motocykle, żeby tutaj były, żebyśmy to my wyprzedzali.
Taki wspólny mianownik tego meczu dzisiejszego i meczu z Grudziądzem to ta końcówka, która tak nie do końca idzie po waszej myśli. Coś tutaj było wspólnego też dla tych zawodów z Grudziądzem, że tak to wyglądało? Pan się czegoś by tutaj że tak powiem, dopatrzył?
Nie ma chyba żadnej analogii. Cały mecz to był taki trochę, no nie wiem, nie mieliśmy takiej chyba pewności siebie dziś tutaj w pewnych momentach trwania tego meczu i to było spowodowane tym, że jechaliśmy zbyt wolno. Musimy nad naszymi motocyklami popracować, żeby tej prędkości więcej uzyskać, bo to jest szybki tor w Zielonej Górze i tu naprawdę trzeba dysponować szybkimi silnikami, żeby uciekać rywalom, żeby ich gonić, żeby wyprzedzać, a dzisiaj no, tego nie było.
A torowo to było to samo, co mieliście przygotowane choćby w piątek, kiedy rozmawialiśmy przed tym meczem. Te warunki były dzisiaj takie 1 do 1?
Tak, to nie ma co jakby nawet tematu poruszać i szukać. Wychodzimy na obchód toru, mamy próbę toru i tyle, jesteśmy u siebie, znamy tą nawierzchnię. Ale mówię, gdzieś tam sprzętowe jakieś takie niuanse chyba i trochę taki zły wybór pewnych ustawień powodowało, że przynajmniej ja, mówiąc za siebie, że jechałem wolniej niż rywale i ciężko było później gdzieś tam ich gonić, więc no, będę miał nad czym się zastanawiać, żeby to poprawić.
Dzięki.